Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest a, gra... Tak, będę teraz to wszystko przedstawiał. To jest gra o tytule I'm Hungry, czy która jest takim horrorkiem, indie horrorkiem zrobionym w Unity. Kolejnym ostatnio był um, Repeat bodajże, a teraz jest właśnie dzisiaj to. O co tu chodzi? Musimy zbierać jedzenie. Jesteśmy na gastrofazie w nocy i musimy zbierać żarcie. Tak mi się wydaje, tak była opisana ta gra, więc nie ma co mi trężyć po prostu i zacznijmy, po prostu zacznijmy. Start. O, you are hungry, find some eat chyba. Eee, Okej. I tu jest ponoć dużo, dużo jumpscarów z tego, co słyszałem. Więc e, nie jestem pewien, czy słyszałem, czy widziałem tego jumpscare'a. To było coś tak... Coś, coś... Nie wiem, coś miało mnie chyba wystraszyć, ale nie pykło. Cześć. Trochę chyba... Chyba troszeczkę nie czaję e, tej gry, bo... Okej, no... Zebraliśmy żarcie. I co dalej? Tu pianino, możemy sobie pograć? Yy, to było dobre. No bo czekaj, były jakieś jumpscary, ale za bardzo ich nie wyczaiłem chyba. Butterfly. A po co tutaj motyl w takim miejscu? What the fuck? A tu co? Eee... Zaraz, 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 zaraz. Dajcie mi ogarnąć. Może ja podbiję sobie troszeczkę monitor, bo gówno widać w tej grze. Standardowo to jest ten typ gier, które uważają, że im jest ciemniej, tym jest straszniej. No niestety nie jestem za tym. Wybaczcie, ale tak troszeczkę na mnie to nie działa. Return to the exit. Aha. <laughs> You are not hungry anymore. Um, szczerze, czuję się zawiedziony. <laughs> Czuję się zawiedziony tą grą. Sądziłem, że będzie kurde cokolwiek innego, większego. A materiał, nie wiem, gra zajęła mi minutę może, może półtorej minuty, nie jestem pewien. I za bardzo ten, tylko przy tym ostatnim podskoczyłem, a tak to jakoś tak kurde średnio. Dobra, w każdym razie to jest tyle. <laughs> To jest tyle, jeśli chodzi o tą grę. Autor mówił, że jeszcze coś tam przygotowuje, ma w zanadrzu jakiś tam projekt, więc miejmy nadzieję, że coś tam ciekawego z tego wyjdzie. Na ten moment to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.